Siema, siema, jestem Gawdzikoza i witam w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dawno takiego odcinka nie było, więc co? Dzisiaj zrobimy sobie taki odcinek, lecimy sobie na gasnące gaje. Mam nadzieję, że będzie dużo fragów i że odcinek wam się spodoba. No i co? Już lecimy sobie na miejscówkę, walę sobie 360, żeby mieć najlepszy landing z wszystkich. Łatwo. Widzimy tutaj parę osóbek. Dobra, git. Piechota! Jest! Zapomniałem właśnie powiedzieć na samym początku, że jest piechota. Powróciła piechota i tactical. Jak to będzie tactical, to nie wiem. Ta gra jest świetna. 40. Dobra, dostał bombkę. Dobra, łatwo. Czekajcie. Dobra. No i co, lecimy po kolejnych. Łatwo. Dobra, wyjaśnię sobie właśnie kolejnego chłopa, który miał tacticala. Łatwo. Ale kolejny mnie nawalą. To jest przecież... Ty, on zginął? Ha, debil. Beka z typa. Kolejny tactical. Nice, to jest ta gierka. Dobra, jest chłop. Dostał. Dobra. Leży. To nie było aż takie łatwe. Dobra. To ja się uleczę i widzimy się zaraz. Dobra, mamy kolejnego chłopa. Nawet nie wiem, czy nie dwóch. Czekajcie chwilę. Dobra, wychodzimy. A niech on tylko stąd wyjdzie. Jego tu nie ma. Co? Gdzie on jest? What? On tu jest, tak? Dobra, nice. Leży. Nice, nice, nice.
Miało jeszcze 4 grzyby, więc pog. Jemy sobie i tu słyszałem kolejnego, wy chyba też. To jest tutaj kolejny. 95 dostał. I już leży. Szkoda, że nie mam już żadnego zapasowego. To co już? Już mamy dwie nowe bronie, które doszły dzisiaj. Więc pog. Otwieramy zrzut i lecimy dalej. <laughs> Nie wierzę w tę grę, no. Akurat kiedy nagrywam odcinek z nową bronią, wypada mi złoty skar. No, trochę unlucky. O, mamy chłopka. Ale podbijam do niego na tą górkę śmieszną. Albo on do mnie spamuje. Ok. A, śmieszne. Okej. Dostał bombkę. Ja tak samo. Więc on nie podjeżdża. On jest chory psychicznie. Widzowie. Co Fortnite robi z ludźmi? Ja nie mogę. A przodowuję sobie piechotę. Wychylam. Chyba. On jest tutaj? Czekamy. Aż tu wpadnie. Debil. Debil. Ale to jest takie zagranie w ogóle łatwo. Dobra. Lecimy sobie po kolejny. Nie mogę z tego chłopa. Dobra, widzowie, właśnie dostałem bombki od chłopa, który siedzi sobie na górce. Ja mogę z typa. Wychodzę tam na niego. Nie! Jestem debilem. Możecie napisać w komentarzu hashtag debil. Ja pierdolę. On jedzie na mnie autem. To jest jakiś chory psychicznie człowiek. Jak tamten. No uciekł stąd. No debil. Nie uciekł. No XD. O czy on może się w końcu uspokoić? No nie uciekać mi. Gdzie on w końcu jest? Ej, widzowie. Czy jestem ślepy, czy nie wiem, gdzie on pojechał?
Pewnie znowu zaraz wyskoczy gdzieś z dupy. A, lecimy. Nie obchodzi nas tamten chłop. Lecimy po innych. Widzowie. Czego oni wychodzą tak z zaskoczenia zawsze? Dziki raptor likwiduje coś tam. Horse. Ja pierdzielę. Nie mogę z tych chłopów. Ale wchodzę na tego raptora. Robię mu shitonka. Nie robię mu shitonka. Bo strefka idzie. Jezu. Ktoś się zgubił w burzy w ogóle. Nie wiem, jak można zginąć w burzy? Nie rozumiem. A ten raptor mnie nadal goni, no debil. Dojeżdża mnie chłop w ogóle, któremu dałem kraka. No debil. No debil, no. No debil. No debil. Ara, w sumie wolę 4 mini. Dałem mu przed chwilą kraka, on na mnie szedł. No debil, a. Nie mogę z takich ludzi. Lecimy dalej. Kogo? O, zrzut sobie wezmę. I zapewne apteczka wypadnie, zmarnowałem teraz mięso. Rozumiem. Dobra, dzięki, dzięki. Dzięki Epic Games. A nie, jednak co? Nie przewidziałem przyszłości. Żartowałem z tą apteczką. Jak coś. Epic Games jest fajne. Gdzie są chłopy? Nie da się. Nie da się. Nie. Zapewne widziałem jeszcze trzech chłopów, na których po prostu nie zwróciłem uwagi, bo jestem ślepy. Zapewne tak było. Pewnie ktoś tu jest w ogóle? Nie wiem, chodzę od gasnących gdzieś indziej. Ja pierdzielę. Widzowie, jeszcze ktoś tu żyje. Jest.
A czy ja mogę go trafić? Rozumiem. Rozumiem. Nie, ja całkowicie rozumiem, że nie mogę. To jest XD. Ja wiem ogólnie, ja to tym czymś, jak to się nazywa? Karabin piechoty się to chyba nazywa to? Czekajcie. Nie, to wszedłem. To się nazywa karabin piechoty, no. Ja tym gram może drugi raz. Na kreatywie może kiedyś grałem, ale wątpię. I tak. No, kolejni. Dobra, ta gra żyje. S. Łatwo. Czekajcie. Trzeba na... Nie muszę być wielki, by się tak czuć. Łatwo. Ale akurat jestem wielki. Nie pytajcie, skąd mam tego skina. Kupiłem. Jakoś zachciało mi się mieć takiego skina fajnego. Ale koks jest ten skinek, musicie przyznać. Dobra, zawsze to 8 HP. Ulecz się. O, widzę go. <laughs> No debil. Widzicie, już bym miał 8 HP mniej. Dobrze, że zjadłem to mięso. Dobra, czy on tam jest? To widziałem go. Czego on mi trafia wszystko, ja mu nic? Takie pytanie mam. Dobra, idę do zona. Okej, okej. Dobrze się bawię, dobrze się bawię. Bardzo dobrze. Dobrze, bardzo dobrze się bawię. Świetny gracz, by the way. Trzy fragi. Ile miałem fragów? Jeszcze mi tańczy. Nie wiem. Dobra, widzowie. Nie da się tak grać. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. I co? Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć. A jeszcze coś. Zapomniałbym. Streamki się odbywają na Twitchu. Twitch TV/Gawdzikoza przez 3. Zapraszam. Cześć, cześć.